Choć od wielu tygodni w otwartej przestrzeni nie musimy już nosić maseczek ochronnych, ten obowiązek wciąż istnieje w pomieszczeniach. Nie wszyscy jednak o tym pamiętają, wchodząc do sklepów czy środków komunikacji zbiorowej. Dlatego patrole policjantów odwiedzają centra handlowe, dyskonty i inne mniejsze sklepy, ale także autobusy komunikacji miejskiej i regionalnej. Funkcjonariusze kontrolują tam przestrzeganie sanitarnych obostrzeń.
Sprawdzamy, jak do obowiązujących obostrzeń stosują się mieszkańcy i osoby odwiedzające nasz region. Jesteśmy między innymi w sklepach wielkopowierzchniowych, w środkach komunikacji miejskiej, ale też w innych miejscach użyteczności publicznej, gdzie obowiązują przepisy. I w sytuacji, kiedy widzimy, że ktoś nie zasłania ust i nosa, lekceważy te przepisy, reagujemy, interweniujemy.
A takich interwencji każdego dnia jest sporo, bo nawet kilkadziesiąt. Część z nich kończy się mandatami, czasami jednak wystarczy tylko upomnienie czy zwrócenie uwagi, by maseczka ponownie zakrywała usta i nos. Ignorowanie przepisów może słono kosztować, bo mandat za brak maseczki może wynieść nawet 500 złotych. Sprawa może też być skierowana do sądu.